Starożytni bogowie wojny, uznawani za metafizycznych wodzów armii danych społeczności, którzy prowadzili swoich wyznawców do zwycięstwa w bitwach i wojnach, niekoniecznie byli utożsamiani wyłącznie z cechami marsowymi. Często, przy braku sukcesów militarnych, a jednocześnie przy zwycięstwach sąsiednich ludów pod egidą innych bóstw, dochodziło do zapożyczania bardziej fortunnych bogów od obcych kultur, co pozwalało na adaptację i wzmocnienie własnych tradycji religijnych. Były to również swego rodzaju planetarne roszady, podczas których bóstwami wojny stawały się siły kojarzone najczęściej z Jowiszem, Słońcem, a nawet z aspektami chaosu czy mądrości strategicznej. Sama kwestia typowo marsowych cech, takich jak odwaga czy siła fizyczna, w pojęciu starożytnych okazywała się niewystarczająca wobec wrogów stosujących rozmaite fortele, podstępy i taktyki, co skłaniało do integracji z bóstwami o szerszym spektrum wpływów, takimi jak te związane z mądrością czy magią. W niektórych mitologiach, np. hinduskiej, bogowie wojny powstają jako personifikacje konfliktów pomiędzy bogami a demonami, jak w przypadku Endri, władcy niebios, burz i deszczu, który walczy z demonami chaosu, symbolizując triumf porządku nad anarchią, czy Karttikej, znanego również jako Skanda, syna Siwy i Parvati, czczonego jako wódz boskich armii, uosabiający młodość, męstwo i strategiczne dowodzenie w bitwach przeciwko siłom zła. Najczęściej w różnych mitologiach bogowie wojny uosabiają siłę i agresję, symbolizując odwagę oraz determinację, niosąc jednak ze sobą również śmierć, destrukcję i nieuniknione ofiary konfliktów. Z biegiem czasu rozwijają się koncepcje bóstw sprawiedliwej wojny, praworządnych w tym rzemiośle, działających w ramach potrzeb społeczności, które zwracały się zarówno do tych brutalnych, impulsywnych sił, jak i bardziej zrównoważonych, strategicznych patronów, co odzwierciedla ewolucję postrzegania wojny od czystej agresji do elementu obrony i porządku. W starożytnej mitologii sumeryjskiej bogiem wojny był Nergal, uważany również za władcę śmierci, zarazy i podziemnego świata, panujący nad plagami oraz konfliktami, które niosły zniszczenie na równi z bitwami. Jego kult wywarł ogromny wpływ na późniejsze religie, w tym babilońską i asyryjską, gdzie ewoluował w potężne bóstwo plag, wojen i podziemi, często utożsamiane z aspektami destrukcyjnymi natury. Wieki później nadeszły czasy Marduka, centralnego bóstwa w mitologii babilońskiej, czczonego jako główny patron miasta Babilon, a zarazem Bóg Stwórca, władca nieba i ziemi oraz wojownik, symbolizujący triumf cywilizacji nad pierwotnym chaosem. W opowieściach babilońskich Marduk, syn Enki, boga mądrości, wód i rzemiosła, został wybrany przez innych bogów, by stawić czoła Tiamat, pierwotnej bogini chaosu, słonawych wód i zła, reprezentującej bezkształtny ocean prapoczątków. Pokonał ją w epickiej walce, rozcinając jej ciało na pół, z czego stworzył niebo i ziemię, co symbolizowało ustanowienie kosmicznego porządku.
Marduk wpłynął na kolejne tradycje, takie jak asyryjska, gdzie jego cechy przejmował Assur, naczelny bóg Asyrii, patronujący wojnom i imperium, oraz perska religia zoroastriańska, gdzie echo jego walki z chaosem odnajdujemy w dualizmie dobra i zła, z Ahurą Mazdą jako strażnikiem porządku przeciwko siłom destrukcji. W starożytnym Egipcie bogiem wojny był Montu, czczony jako sokół słoneczny, symbol siły, męstwa i zwycięstwa, często przedstawiany z głową sokoła lub byka, co podkreślało jego solarne i zwierzęce aspekty mocy. Jego kult był szczególnie silny w Tebach, gdzie patronował faraonom w ich kampaniach wojskowych, zapewniając im boską siłę w podbojach. Najbardziej znany Horus, bóstwo nieba, królewskiej władzy i słońca, choć nie był jednoznacznie bogiem wojny, posiadał silne aspekty męstwa i walki, jako mściciel za ojca Ozyrysa. Walczył z Setem, bogiem chaosu, pustyni i burz, stając się naczelnym bogiem wybawicielem, obrońcą porządku i harmonii kosmicznej. Innym egipskim bóstwem wojennym była Sekhmet, lwica bogini, uosabiająca niszczycielską furię słońca i boga Ra, która siała zniszczenie wśród wrogów Egiptu, ale też mogła być uspokojona rytuałami, reprezentując dualizm destrukcji i uzdrowienia, gdyż była również patronką medycyny. Set, choć często postrzegany negatywnie jako zabójca Ozyrysa, był bogiem wojny w sensie obrony przed zewnętrznymi zagrożeniami, jak chaos czy obce ludy, czczony w niektórych regionach jako strażnik granic. W starożytnej Grecji bogiem wojny był Ares, uważany za niezwykle agresywnego i okrutnego wojownika, który rozkoszował się chaosem bitew, niosąc zniszczenie, męstwo i odwagę, choć często spotykał się z pogardą innych bogów za swoją impulsywność i brak strategii, co kontrastowało z Ateną, boginią mądrej wojny, taktyki i obrony. Ares, syn Zeusa i Erii, był kochankiem Afrodyty, z którą miał dzieci symbolizujące aspekty miłości i konfliktu, a jego kult był silny w Tracji i Sparcie, gdzie ceniono brutalną siłę. W starożytnym Rzymie grecki Ares ewoluował w Marsa, który stał się nie tylko bogiem wojennym, ale też ojcem Romulusa i Remusa, legendarnych założycieli Rzymu, czyniąc go naczelnym bóstwem imperium, patronującym ekspansji i zwycięstwom. Mars był czczony również jako patron płodności, rolnictwa i wiosny, gdyż wierzono, że jego energia wojenna zapewnia obfitość plonów i prosperity po zwycięstwach, łącząc wojnę z cyklem natury. Inną rzymską boginią wojny była Bellona, utożsamiana z grecką Enią, reprezentująca szału bitewnego i destrukcji, czczona w świątyniach, gdzie ogłaszano wojny, symbolizując bardziej chaotyczny aspekt konfliktów. Wchodząc na nasze podwórko, w mitologii słowiańskiej istniało wiele bóstw związanych z wojną i walką. Choć nie wykształcił się jeden centralny bóg wojny dominujący nad innymi, co odzwierciedlało zdecentralizowany charakter słowiańskich wierzeń.
Władca piorunów, burz i niebios, czczony jako patron wojowników, który gromił wrogów swym toporem lub strzałami, symbolizując siłę natury w służbie konfliktu i obrony. Większość plemion w kwestiach militarnych zwracała się również do bóstw solarnych, jak Swaróg, kowal bogów i patron ognia, czy Daćbóg, dawca bogactwa i słońca, kojarzonych z światłem i zwycięstwem, oraz chtonicznych sił powiązanych z Welesem, bogiem podziemi, bydła, magii i handlu, który w konfliktach z Perunem uosabiał spryt. Inne bóstwa, takie jak Trzygłów czy Troudzien, trójgłowy wojownik, reprezentowały aspekty destrukcji, obrony i wieloaspektowej mocy, często łączone z cyklami natury i walką o przetrwanie. Świętowit, czczony szczególnie na Rugi, był bogiem wojny, urodzaju i wróżb, przedstawiany z czterema twarzami symbolizującymi cztery strony świata, patronujący bitwom i plonom, z kultem skupionym w świątyni w Arkonie, gdzie składano ofiary i łupy wojenne. W mitologii nordyckiej bogowie wojny odgrywali centralną rolę w kosmologii Asgardu, z Odynem na czele, bogiem mądrości, poezji, magii i wojny. Jednooki wędrowiec poświęcił oko za wiedzę i wisiał na drzewie Yggdrasil, symbolizując strategiczną stronę konfliktów. Thor, bóg gromów i burz, uzbrojony w młot Mjolnir, chronił bogów i ludzi przed olbrzymami, reprezentując surową siłę i obronę, czczony przez wojowników i rolników. Tyr, bóg sprawiedliwej wojny i prawa, poświęcił rękę, by uwiązać wilka Fenrira, uosabiając honor i poświęcenie w imię porządku. W mitologii celtyckiej Morrigan, bogini wojny, losu i śmierci, pojawiała się jako kruk na polu bitwy, prorokując zwycięstwa lub klęski, symbolizując nieunikniony cykl życia i zniszczenia. W tradycjach hinduskich, poza Indrą i Skandą, Durga, wojownicza forma Parvati, walczyła z demonem Mahishasurą, reprezentując triumf dobra nad złem w kosmicznej walce. W mitologiach pozaeuropejskich, jak afrykańska, Shangou, jorubski bóg gromów i wojny, karze wrogów ogniem i sprawiedliwością. W maoryskiej Tumatauenga, bóg wojny i ludzi, symbolizuje agresję i przetrwanie po oddzieleniu nieba od ziemi. W japońskiej Hachiman, pierwotnie bóg rolnictwa, ewoluował w patrona wojowników i samurajów, łącząc wojnę z ochroną imperium. Energie marsowe, będące formą rywalizacji, męstwa i rosnącej podczas konfliktów nienawiści, były poszerzane o destrukcyjne względem wrogów aspekty innych sił planetarnych, w tym samego czystego chaosu, co pokazuje, jak mitologie adaptowały bóstwa do zmieniających się potrzeb wojennych, społecznych i kosmologicznych, tworząc bogate symboli siły, porządku i destrukcji.